Jeszcze raz się przedstawię. Dzień dobry, Dawid Petrykowski. Mam przyjemność przedstawić Państwu narzędzia Zoho, dokładnie Zoho TrainerCentral. Temat prezentacji będzie o budowaniu odnoszącego sukces biznes, jednocześnie inspirujący biznes, który inspiruje swoich uczniów. I Zoho opracowało narzędzie dla trenerów i instruktorów, także podzielę się z Państwem wiedzą na temat tej innowacyjnej platformy, którą, która zrewolucjonizowała sposób prowadzenia szkoleń i zarządzania nimi. Przejdę od razu do ankiet, tutaj do agendy. Tak wygląda, przedstawia się agenda dzisiejszej prezentacji. Także zaczniemy od punktu możliwości rynkowe, przejdziemy później do przeglądu produktów, zgodności bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o to narzędzie Zoho i w ogóle, jak również poruszymy temat historii klientów. Także Zoho TrainerCentral to kompleksowe oprogramowanie stworzone specjalnie dla branży szkoleniowej. Branża szkoleniowa oferuje ogromne możliwości na rynku. Wzrost zapotrzebowania na rozwój zawodowy i umiejętności sprawia, że istnieje duże zapotrzebowanie na wysokiej jakości trenerów i instruktorów. Dynamiczne technologie, takie jak platformy e-learningowe, umożliwiają rozszerzenie zasięgu i dostęp do szkoleń online. Wzrost konkurencji wymaga innowacyjności i dostosowania się do zmieniających się potrzeb klientów. Możliwości rynkowe branży szkoleniowej są ogromne dla tych, którzy oferują wartościowe treści. Interaktywne doświadczenia szkoleniowe i skuteczne narzędzia zarządzania mają do, temu służyć. Tradycyjna nauka opiera się głównie na instytucjach edukacyjnych, takich jak szkoły i uczelnie. Te instytucje są uważane za główne źródło wiedzy i umiejętności, jednak wraz tutaj z postępem technologicznym i zmieniającymi się potrzebami uczniów i studentów pojawiają się nowe możliwości nauki i rozwój platformy, platform e-learningowych i kursów online umożliwia zdobycie wiedzy niezależnie od czasu i miejsca. Daje to większe, większą elastyczność i dostępność dla uczących się. Jednocześnie wpływa to na zmianę tradycyjnego podejścia do nauki i rozwija nowe modele edukacji. Zoho z narzędziem TrainerCentral daje trenerom i instruktorom niezrównane możliwości, umożliwiając im zarządzanie treściami, tworzenie interaktywnych materiałów, śledzenie postępów uczestników i wiele więcej.
Tutaj prognozy wskazują na znaczący wzrost globalnego rynku technologii edukacyjnych w nadchodzących latach. Wzrost znaczenia ekonomii twórców jest obecnie nieodłącznym elementem współczesnego świata. Zmiany technologiczne i cyfryzacja stworzyły nowe możliwości dla artystów, pisarzy, muzyków i twórców z różnych dziedzin. Dzięki internetowi i platformom cyfrowym artyści mają teraz większą autonomię w tworzeniu, dystrybucji i promocji swoich dzieł. Znacz- znaczenie ekonomii